We wtorek, dwudziestego kwietnia, Szkoła Podstawowa numer trzy obchodziła swoje wielkie święto, czyli Dzień Patrona wielkiego patrioty Michała Drzymały.
Minie sześćdziesiąta druga rocznica śmierci Michała Drzymały.
dwudziestego piątego kwietnia bieżącego roku mija sześćdziesiąta druga rocznica śmierci Michała Drzymały.
Stąd wybór miesiąca, w którym obchodzimy święto naszego patrona.
W tym właśnie miesiącu Szkoła Podstawowa numer trzy obchodzi dni swojego patrona.
Dzisiejsze obchody Dnia Patrona pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Piotra Masznera,
Na uroczystość przybyli między innymi starosta pan Ryszard Kurp, przewodniczący Rady Miasta pan Maszner oraz wiceprzewodniczący Rady Rodziców pan Zbigniew Krzysztofiak. Gości, jak i uczniów przywitał dyrektor szkoły pan Jacek Skrobisz.
stała się przykładem walki Polaków o ziemię ojczystą.
Dla przypomnienia życia i zasług Drzymały dzieci przygotowały specjalną inscenizację.
Uważam obchody Dnia Patrona.
Natomiast Wolsztyński Dom Kultury przedstawił specjalny program artystyczny. W czasie trwania obchodów zorganizowano wystawę dawnych sprzętów domowego użytku oraz strojów ludowych.
Tam mieszkali do końca pierwszej wojny.
Przed szkołą wystawiono prace uczniów przedstawiające postaci patrona oraz jego niezapomniany wóz.
Po pierwszej wojnie o Michale.